Cześć wszystkim, witam w nieco odświeżonej scenerii. Nie, to nie jest green screen. To już nie jest green screen, to jest cegła. Na dowód oto farba Unicorn Semen niestety straciła właściwości. Uczcijmy ją minutą ciszy. Pomyślicie sobie, po co to robiłeś? Przecież ten sam efekt uzyskałbyś, podkładając wirtualną ścianę. Pod green screen. Otóż nie! A to i tak jeszcze nie jest wszystko. Ja właściwie dopiero zacząłem to studio przebudowywać. Tu chcę zrobić neonik i nagrywać zwariowane laboratorium AdBunia. Tu chcę zrobić kącik Adbustera. Tam chcę zrobić kącik. Ja naprawdę miałem już tego zielonego tła troszkę dosyć. Niebieskie koszulki migotały, a zielone znikały. Dlatego postanowiłem to wszystko po prostu przebudować. Nowy rok, nowy ja i te sprawy. Zacząłem oczywiście od zdrapania zielonej farby, którą pokryta była cała ściana, choć ja i tak wykorzystywałem zaledwie jej połowę. Następnie trzeba było to zagruntować i położyć cegiełkę. Zajęło mi to trzy dni, ale udało się. Drugim ważnym elementem była podłoga.
Idź do inwestorki po nożyczki, kuźwa. Nie, patrz, no kurwa.
To jest bardzo ważna rzecz w studiu nagraniowym. Wykładzina musi wygłuszyć i być miękka. O, ta jest miękka. Ale różowa. Ta też jest miękka. I nie jest różowa. Jest chyba trzecia w nocy. Ale wygląda nieźle. Zobaczymy, jak się sprawdzi w praktyce. Bo tak naprawdę trzeba jeszcze rozwiązać parę problemów. Chociażby doświetlenie twarzy, która obecnie jest raczej średnio doświetlona. No i w tak przygotowanym pomieszczeniu można przystąpić do nagrywania świeżych odcineczków. No bo nie ma już wyboru. A tak się składa, że mam fajny pomysł. Zanim jednak przejdziemy do tej niecodziennej konfrontacji, chciałbym poświęcić kilka chwil partnerowi dzisiejszego odcinka, wydawcy dwóch fantastycznych gier World of Tanks i World of Warships, czyli jak ja to mówię, czołgi i statki, choć właściwie powinienem mówić okręty. Gry idealne na długie zimowe wieczory, jak na przykład dzisiejszy, ale na krótkie letnie noce pewnie również. Gry moich ulubionych kategorii, czyli takie, w których wcielam się w rolę, której nie mam już szans pełnić w prawdziwym życiu, choćbym nie wiem jak się starał. Na przykład w rolę dowódcy okrętu wojennego czy ciężkiego czołgu. A wszystko to oczywiście przeciwko prawdziwym graczom z całego świata. Na przykład przeciwko takim, którzy zarejestrowali się sprytnie z mojego linku i już na starcie mają większe szanse niż ci, którzy tego nie zrobili. Także zapraszam do rejestracji i być może do zobaczenia gdzieś na polu bitwy. Admirał AdBunio. Szczegóły akcji w opisie pod filmem. Zapraszam i pozdrawiam. Lecimy dalej. No, przyznam, że to jest trochę zabawne, że robię test sprzętu nurkowego zimą, ale no umówmy się, co to za zima, gdy śniegu nie ma, ale jest zimna woda mimo wszystko.
A mam dzisiaj coś, co mnie przed tą zimną wodą ochroni. Pamiętam, co działo się na poprzedniej konfrontacji i nie chciałbym tego przeżywać drugi raz. Wtedy tego kaptura nie miałem, dzisiaj go mam. Mam też na szczęście gdzie go przetestować. Oczko wodne, bo o nim mowa, a w zasadzie biobasen to ewidentnie moje ulubione miejsce w tym ogrodzie. Można w nim zarówno popływać, jak i hodować rybki, lilie wodne, a w zasadzie to można w nim hodować wszystko. Projekt był dosyć śmiały, bo zakładał pięciometrową głębokość, ale życie zweryfikowało i w końcu stanęło na skromnych dwóch metrach. Ale to wystarczy, żeby skoczyć na główkę i przeżyć. Latem, jak widać, jest tu całkiem przyjemnie. Latem. A tak oczko wygląda w sezonie zimowym. Wygląda na smutne i zimne. Ta woda jest zimna nawet latem, a jaka musi być teraz? Sprawdźmy to. Nie wiem, ile stopni ma ta woda, bo w piance tego nie czuć. W piance jest generalnie ciepło, to jest mokra pianka. Więc chyba jedyne, co powinienem zrobić, to po prostu to. Działa! Wiem, co zrobić, żeby przetestować ten kaptur. Głowa musi być pod wodą, a jest tylko jeden sposób, żeby to zrobić. I to jest właśnie ten sposób. Ale fajnie, podoba mi się to. dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku AdBuster skacze na główkę do biobasenu. Świetna zabawa. Ale co muszę powiedzieć? Kaptur działa, izoluje fantastycznie, ale tak jak myślałem, tu gdzie mam odsłoniętą skórę, gdzie nie ma neoprenu, jest dramat, strasznie szczypie. Woda jest zimna, ale kaptur działa. Jak to nie działa? Oczywiście, że działa. Dlaczego miałby nie działać? W końcu to neopren. Zaledwie trzy milimetry grubości, ale jednak neopren. Co ciekawe, skakanie do lodowatej wody w neoprenie ma dosyć ciekawe konsekwencje. Na początku nie czujesz nic, tak jakbyś usiadł na miękkiej kanapie. Potem robi się lekko zimno, bo woda dostaje się pod materiał, a potem znowu robi się ciepło, bo ta woda zostaje ogrzana przez twoje własne ciało. Także fajnie. A tak w ogóle to zapisałem się na kurs nurkowy. I co najciekawsze, kolega B N T z YouTube'a Też zapisał się na kurs nurkowy w ten sam dzień, nie wiedząc o tym, że ja w ten sam dzień również zapisałem się na kurs nurkowy. Także kolego B N T, robimy nurki. A nurkowanie z pewnością otwiera zupełnie nowe możliwości, bo tam na dole, pod wodą, jest zupełnie inny świat. Konfrontacje podwodne w dwa tysiące dwudziestym roku to będzie coś. Nie mogę się doczekać. Jeżeli jesteście ciekawi, co to za szkoła nurkowa i co się w takiej szkole nurkowej robi, śledźcie temat, na pewno poświęcę temu jeden, przynajmniej jeden cały odcinek. I będzie to fajny odcinek. Podwodny. A tutaj będę robił laboratorium. A tu będę robił jeszcze coś innego. Jeszcze nie wiem dokładnie co. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w nowym roku. Tutaj będzie się dużo działo. A oprócz przebudowy studia mam zamiar też przebudować u siebie kilka innych rzeczy, ale o tym w nowym roku, w kolejnych odcinkach Adbustera, na które już dzisiaj zapraszam i pozdrawiam. Wesołych świąt. Cześć!